Great.
Słuchajcie, kurwa, zacząłem właśnie oglądać film o tym, jak ludzie się spotykają i mają z tym duże problemy.
I already gave the money, so.
This woman is going to be drowned.
Kurwa, faceci nie mają podejścia do kobiet w ogóle. Ja zawsze tak z babami postępuję. Zamiast bawić się w jakieś gierki, mówię im na samym początku. Słuchaj, kurwo, będziesz tak mi ssała chuja wcześniej czy później, więc kurwa, może przejdziemy do rzeczy.
That covered your elbows, injuries in the lower arm. The injury was in the
Nie będę, kurwa, zapraszał cię na randki i nie będę płacił za jakieś drogie rzeczy, kurwa, drogie obiady, drogie ciuchy, drogie cokolwiek, bo jeżeli to ma działać między nami, to musisz się starać, kurwo, tak samo jak ja.
My fingers supposed to go.
Czyli to nie jest tak, że zanim sobie zarucham, to muszę się starać, kupując ci i dbając o ciebie. To musisz dbać tak samo o mnie, kurwa, bo w końcu i tak ci strzelę minetę, kurwa, więc mi musisz strzelić, kurwa, loda. I nie ma czegoś takiego, że u mnie baba powie, że o, nagle zaczyna jej płakać, jak ją rucham, czy daje mi ciche traktowanie, nie odzywa się do mnie całymi dniami. W Polsce ludzie się pytają swoich bab, o co ci chodzi, kochanie, one mi wyskakują z jakimiś, kurwa, bajkami, że nie czuję się kochana, nie czuję się doceniana.